Hej, siemka, z tej strony Biały. Dzisiaj mam dla was takie pytanie. To jest, że mam cztery aplikacje, które jakby mogę w nie pograć i ogólnie mi się podobają. To są jedne z moich ulubionych gier. Mogę je ponagrywać z chęcią i myślę, że wam się spodobają. Dobra, pierwsza aplikacja Among Us. Napiszcie w komentarzu jeden, żeby zagłosować na nią. Była na moim kanale dużo wyświetleń, fajnie mi się nagrywa, dużo lajków. Może być. Waży też mało, z jakieś, nie wiem, 200 megabajtów, to możecie sobie zainstalować, jak macie jakiś telefon, na którym nie macie czegoś takiego, że ojoj, nie mam już pamięci i nie zainstaluję i musicie odinstalować wszystkie aplikacje, żeby pobrać jakąś grę za 10 megabajtów, to zdecydowanie polecam, gra teraz jest naprawdę popularna. I co, już lecę do następnej gierki. Druga na liście, Nebulon CEO, napiszcie dwa w komentarzu, jeśli głosujecie na nią. Grę nagrywałem więc kilka miesięcy temu, bardzo fajna, mi się podoba. Mam nadzieję, że wam się też podoba, bo to jest jedna z moich ulubionych gier, taka trochę starsza, bo ja już ją poznałem 2 lata temu, ja jestem w nią dosyć dobry, tylko że jak gram na prawdziwych graczach, to mi się okropnie zacina, a jak gram na trudnych botach, bo muszę grać na botach, a jak gram na trudnych, to w ogóle mi się nie chce załadować gra. Średnie tak mi okropnie zacina, a nie do, że niemożliwe, po prostu nawet mi się załadować nie chce, muszę grać na łatwych botach, więc pozdro. Głosujcie na nią, napiszcie 2, jeśli chcecie zagłosować właśnie na Nebulon CEO. Trzecia na liście PUBG Mobile, moja ulubiona gra. Było jej na tym kanale, ojojoj, setki filmów, znaczy no, filmów mam 44, łącznie z tym 45, no to gdzieś tak połowa tego kanału mogła być jeszcze mniej więcej z PUBG. Jest jeszcze taka dla mnie bardzo fajna. Ja nie jestem nią zaskakująco dobry, chociaż chciałem się nauczyć, ale tak średnio mi to idzie, gram w nią 2 lata też. I bardzo mi się podoba. Głosujcie 3, jeśli chcecie ją właśnie. A czwarta na liście Minecraft. Pamiętacie serię? No właśnie. Nagrywałem kopanie diamentów i zrobiłem cięcie, jak chciałem dojść do końca, jakby do końca kopalni. I jak już znalazłem 12 diamentów i chciałem zrobić cięcie, żeby pójść po stejki, to zobaczyłem, że cały czas mam zrobione cięcie i w końcu odpauzowałem i znalazłem na filmie jeszcze 4, ale żeby nie było, że to jest ustawione, to nie będę to wstawiał i to już niestety koniec serii.
A szkoda, bo fajnie mi się nagrywało, bardzo fajna seria była, że w ogóle fajna seria wyszła z tego. Lalalala. Co się stało? Halo. Ścięło mi telefon. Dobra. Jeszcze jest jedna aplikacja, bo mam ich 5 i zaraz się widzimy. Ha, kto był wczoraj, ten wie. Jeszcze pewnie dzisiaj. Dzisiaj jest 23. Kto oglądał wczorajszy film z animacji, ten wie. Proszę. Piątka, Stick Fighter. Moim zdaniem najlepsza aplikacja na telefon do robienia animacji takich nierysowanych. To bardzo fajna aplikacja dla początkujących, zarąbista. Też nie jest jakoś zaskakująco jakby ciężka rodzaju, że na pamięć. Ja ją bardzo, bardzo, bardzo polecam dla animatorów, takich, co się tym interesują. I napiszcie w komentarzu 5, jeśli chcecie Stick Fighter. No to ja już w tym momencie się z wami żegnam. Jeszcze pokażę wam zestawienie wszystkich aplikacji i ja już się będę powoli z wami żegnał. To, no. Zestawienie wszystkich aplikacji. Proszę. Ja już w tym momencie się będę z wami żegnał. Do usłyszenia kolejnym razem. Siema. Siema. <laughs> Boże.